Piotr Żyła, ten sezon naprawdę wyśmienity. A ponad 200 metrów musi skoczyć reprezentant Polski. Zobaczmy, jak się ułożył w powietrzu. Ładnie, równo, chociaż szarpane troszeczkę są te narty. No i problemy przy lądowaniu. 193,5 metra w pierwszej serii, teraz 184,5. No i Piotr Żyła, niestety, niestety wszystko na to wskazuje, wypadnie w tej chwili z pierwszej trójki. Przegra z Andreasem Wankiem, przegra z Aleksandrem Zniszczołem, także z Taku Takeuchi. Szkoda, szkoda troszeczkę. Jest na siódmym miejscu dopiero Piotr Żyła. No ale poczekajmy, jeszcze mamy dwóch naszych reprezentantów. Za moment Maciej Kot. Oto właśnie on na naszych ekranach, na belce startowej, 201 metrów w pierwszej serii. To był jego nowy rekord życiowy. No i teraz Maciek ładnie wysoko, to będzie dobry skok. To jest bardzo dobry skok w wykonaniu naszego reprezentanta. Dwa naprawdę dobre loty oglądaliśmy w wykonaniu Maćka Kota podczas dzisiejszej rywalizacji. 197 metrów, 3 metrów zabrakło tak naprawdę do tego, by złamać granicę 200 metra, ale te 197 metrów powinny pozwolić mu zająć w tej chwili drugie miejsce za Andreasem Wankiem, a przed Aleksandrem Zniszczołem. Mielibyśmy Polaków na miejscach drugim, trzecim i ósmym. Jest na drugim miejscu, tak jak mówiłem.